Z Księgi Sędziów, rozdział szósty, wersety od siódmego do dziesiątego. Gdy Izraelici wołali do Pana z powodu Madianitów, Pan wysłał Izraelitom proroka, który im rzekł: To mówi Pan, Bóg Izraela, oto ja was wyprowadziłem z Egiptu i ja was wywiodłem z domu niewoli. Ja was wybra- wybawiłem z rąk Egipcjan i z rąk tych wszystkich, którzy was uciskali. Ja was wypędziłem sprzed was i ja wam dałem ich kraj. Powiedziałem wam, ja jestem Pan Bóg wasz, nie oddawajcie czci bogom Amorytów, których kraj zamieszkujecie, lecz wyście nie usłuchali tego głosu. Co robi Pan Bóg, słysząc wołanie Izraelitów? Wysyła do ciemiężonego przez Madianitów narodu proroka bez imienia. To jeszcze nie jest Gedeon. W języku hebrajskim wyrażenie oddawać cześć znaczy dosłownie bać się. Bóg mówi zatem swemu ludowi, że ma nie stawać wobec pogańskich narodów w taki sposób, w jaki staje się przed kimś, komu oddaje się cześć, komu, kogo się boi. Po hebrajsku dosłownie czytamy: wy się bójcie tych bogów. Dlatego Jahwe posłał proroka, by pokazać Izraelitom źródło ich problemów. A ich przekleństwem jest bowiem strach przed obcymi ludami. To ważna informacja także dla nas, abyśmy wreszcie mogli wyjść zwycięsko z naszego madianickiego oblężenia. Musimy zlokalizować w nas ten strach, a potem coś z nim zrobić. To wcale nie oznacza pokonanie go. Najpierw musimy więc zbadać, zadać sobie pytanie, z czym konkretnie wiąże się ten strach i skąd się wziął. Jaka jest najgorsza rzecz, jeśli chodzi o strach? Fragment z Pisma Świętego pokazuje, że najgorszą rzeczą jest po prostu samotność w tym, co się przeżywa, w tym, co nas doświadcza, tego, co się boimy, kiedy nie możemy poprosić o wsparcie, kiedy nie mamy tak naprawdę kogokolwiek, kto by mógł nas wesprzeć. Izraelici, patrząc na Madianitów i inne narody, zaczynają im się oddawać, ponieważ nie są wtedy sami z tym strachem, z tymi problemami, z tymi wszystkimi kwestiami.